Witam Cię bardzo serdecznie drugiego dnia wyzwania. Dzisiaj pokażę Ci w krótkim wideo, w jaki sposób można formować czy aplikować olejki, jeżeli jest potrzeba na przykład ich połknięcia albo zaaplikowania w miejsce intymne, bo na przykład szaleje Ci infekcja. Od razu mówię, są to rzeczy, których ja używam, a absolutnie ich nie polecam, dlatego że oficjalnie nie można mówić, że olejki są do spożywania, tudzież do aplikowania w miejsca intymne. Oficjalne stanowisko jest, że nie można. Ja Ci powiem, co u nas świetnie działa, no i u wielu osób, z którymi <laughs> rozmawiałam. Także przetestowane metody. Jeżeli chodzi o koncentrację, to każdy ma troszeczkę inną tolerancję na skoncentrowanie olejków, więc musisz troszeczkę posprawdzać, co działa u Ciebie najlepiej. Przygotowałam dla Ciebie przepiękny e-book, mini e-book, który jest zapowiedzią też większego e-booka, który się pojawi wkrótce, o olejkach eterycznych. I tam Ci tłumaczę nie tylko co to są olejki, ale też właśnie najczęstsze sposoby przyjmowania dobroczynnych właściwości olejkowych. I tam jest bardzo fajnie też napisane, że olejki to jest taka przyjemna forma leczenia, dlatego że pomagają nam pozbyć się różnych problemów zdrowotnych z sympatycznym aromatem i też działają mocno rozluźniająco, co zawsze jest korzystne w takich sytuacjach chorobowych. E-book jest do pobrania na stronie sklepu. Nie musisz zostawić maila, nic nie musisz. E-book jest darmowy. Wchodzisz na stronę sklepu, tam jest w górnym menu dawkowanie, sposób użytkowania i tam masz PDF. Jeżeli bot nie jest leniwy, to jeżeli napiszesz komentarz olejki pod tym wideo, to powinien Ci przysłać ten PDF. Więc zachęcam Cię do skomentowania tego wideo słowo olejki. A ja już Ci pokazuję. Oprócz mojego pięknego kubraczka zobaczymy, czy coś będziesz widzieć jeszcze. Troszkę widzisz. Dzisiaj tutaj mam dwóch pomocników. To jest jeden nasz, to jest nasz olejek z drzewa herbacianego. Troszeczkę etykieta rozmyta, ale będę wszystko mówić. A drugi to jest olejek cynamonowy. Z rzeczy, których potrzebujemy, to jest na przykład pusta kapsułka po naszym magicznym proszku. Zobacz. Bardzo dobrze się trzyma, one są w ogóle żelatynowe, więc możesz je spokojnie zjadać. Strawią się tak jak krokiety z mięsem. <laughs> Bo nie wiem, czy wiesz, ale bardzo często jak się robi farsz czy do krokietów, czy do pierogów, to tam się dodaje też chrząstki, żelatyna tam jest, albo dobry rosół. Taki dobry rosół też na mięsie z kośćmi. I do tego mam olej kokosowy. I teraz tak, ponieważ olejek tymiankowy jest dość mocnym olejkiem, zawsze używaj go rozcieńczonego w oleju jadalnym. Jaki to jest olej, nie ma znaczenia. Ja mam akurat pod ręką kokosowy. I są dwie metody. Biorę sobie tego oleju kokosowego, wykładam na taką miseczkę tutaj.
I zastanawiam się, jak Ci to pokazać. A chyba, o, to chyba nie. Czekajcie, przesunę się. Ciopek, to może z tej strony teraz, o, to teraz widać. Myślę, że nieźle. I do tego oleju kokosowego dodam jedną kroplę tymianku, który jest przeciwbakteryjny, przeciwwirusowy i działa na super na wszystkie infekcje. I trochę kropli olejku tymiankowego. Do tej ilości, którą tu widzisz. Dodam mniej więcej 4. Olejku z drzewa herbacianego. Słuchajcie, tutaj są dwie krople tymianku, będą 4 z drzewa herbacianego. Raz, dwa, trzy, cztery. Naszym seksownym kroplomierzem. Drzewo herbaciane jest przeciwgrzybiczne. Bardzo często infekcje intymne, które mamy, mają podłoże grzybiczne. Ciach, pyk, wymieszane. I to jest, słuchajcie, taka dość niska koncentracja, którą tutaj mam. Zobaczcie, tego oleju jest bardzo dużo. I to bardzo dobrze będzie działało przy aplikowaniu bezpośrednio do naszego ciałka. I teraz tak. Pakujemy tę kapsułkę. Jeżeli użyjecie innego oleju niż olej kokosowy, po prostu oleju jadalnego czy oliwy, będzie łatwiej Wam w kapsułkę zapakować, bo po prostu wlejecie do środka. Ja tu się troszeczkę pomęczę. Kapsułka nie musi być pełna, nie ma to żadnego znaczenia, ona się rozpuści. Słuchajcie, bo to jest żelatyna. Także pod wpływem ciepła ona się spokojnie rozpuści. O. Kapsułkę zamykamy. O, usuwamy nadmiar. I w ten sposób mamy idealnie skomponowany lek na wszelkie zło i infekcyjne problemy. <laughs> A tak naprawdę to jest bardzo wygodny sposób dawkowania różnych rzeczy. Też czasami, jeżeli macie jakieś zioła w proszku i nie wiecie, ile to jest ile, to można po prostu zapakować do pustej kapsułki. Ja te kapsułki bardzo często gromadzę albo po naszym powderku, albo właśnie po magicznym proszku, który wysypuję do wody. I teraz tak, to jest jedna metoda. Taka kapsułka już dobra do użycia. Ona też, ponieważ ja używam oleju kokosowego, ona jest trochę tłusta, bo nie robiłam tego bardzo sterylnie. I to jest super, bo można ją zaaplikować w miejsce intymne. I dzięki temu, że ona jest troszeczkę naoliwiona, to będzie się bardzo łatwo aplikowała, dużo łatwiej niż tampon na przykład. Co robimy z tym olejem, który został? Słuchajcie, bierzemy jakąkolwiek formę, na przykład... Zobaczcie, czy tutaj mam troszeczkę. Możecie wziąć na przykład pudełeczko, którego używacie do mrożenia, albo zwykłą folię. I na tą folię nakładacie ten olejek i formujecie taką kuleczkę. Ona nie musi być idealna.
Ważne, żeby mniej więcej się trzymała kupy. Zobaczcie, kuleczka. To jest zmieszany olej kokosowy z olejem z drzewa herbacianego i olejem tymiankowym. I coś, robicie takich kilka i coś takiego zamrażacie. Dzięki temu, że to będzie zamrożone, ten olej będzie w formie stałej i jego aplikacja nie będzie nastręczała żadnych problemów, a tu z kolei nie ma żadnych problemów z kapsułką. Właściwie jest tam wszystko, czego potrzebujesz. Tylko pamiętaj, że jeżeli stosujesz w miejsca intymne te kapsułki, możesz je oczywiście, słuchajcie, to też jest nie tylko w miejsca intymne, ale też do połykania, tak? Tutaj nie ma nic, jak gdyby nic niepożądanego. Jest olej kokosowy, olejki dobrej jakości, no i tutaj jest kapsułka żelatynowa, więc można to też spokojnie połknąć. Fajne jest to, słuchajcie, że to będzie w formie stałej tutaj. Nie będzie się rozpuszczało pod palcami, możesz szybciutko połknąć w takiej formie zamrożonej, popić ciepłą wodą i w żołądku to już się będzie pięknie rozmrażało. Tak samo jeżeli chodzi o aplikacje intymne. Słuchajcie, przepraszam, że ja tak przełykam, ale ja po prostu żuję imbir. <laughs> Niekulturalnie żuję coś, mówiąc do Was. I to właściwie wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Bardzo fajna forma aplikowania olejków. U nas sprawdza się fenomenalnie. Można ją oczywiście troszeczkę dostosować do swoich potrzeb. Tyle z mojej strony. Zapraszam Was bardzo serdecznie do pobrania e-booka. No i do zobaczenia w kolejnych wideo związanych z wyzwaniem na temat olejków eterycznych. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, piszcie śmiało pod wideo czy pod postami. Ja w tym okresie bardzo dużo czasu spędzam na social mediach, <laughs> więc postaram się na wszystko odpowiedzieć. No i dajcie mi znać, ręka do góry w komentarzach, czy łapka do góry, kto e-booka pobrał i otworzył i czy wszystko tam jest ok, czy się dobrze otwiera, czy nie ma żadnych błędów, pustych stron. Wiecie, zawsze tam coś mogliśmy przeoczyć. Koniecznie dajcie mi znać, a ja pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.